Dzisiaj do przejścia mamy dwadzieścia dwa kilometry
Tak, trasa wiedzie przez yy, Obrę. Teraz jesteśmy przed Obrą, właśnie tam, na Krutli.
na Krutli, dwa kilometry za Niałkiem Wielkim, cztery za Wolsztynem.
Tak. Jest godzina,
Godzina dziesiąta czterdzieści.
a wyszliśmy za piętnaście dziesiąta. Następnym przystankiem będzie Świętno, tak?
Tak, albo las, yy, las za Obrą między Świętym.
Tak.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie i zachęcamy do chodzenia na wędrówki. To jest cudowne.
Cudownie. Wędrownik powinien chodzić na wędrówki przynajmniej raz w miesiącu albo raz na pół roku.
Dokładnie. Raz w tygodniu. Pozdrówki.
Codziennie.
Pozdrówki. Do zobaczenia w następnej odsłonie.
Na, na, na.
Wędrówka to pokonywanie własnych słabości. Moi drodzy, bolą mnie strasznie ręce, które obtarły mnie, te rączki. I boli mnie noga, gdyż obtarły mnie buty i mnie to bardzo boli. Ale czego nie robi się dla wędrówki i dla harcerstwa? Idziemy dalej.
Kodeks wędrowniczy. Punkt pierwszy. Być wędrownikiem to niemała sztuka dostępna tylko dla tych, którzy posiadają prawdziwie harcerską postawę. Wędrownikowi nie wystarcza znajomość miejsca zamieszkania, wędrownika ciekawi świat, wędrownik patrząc w swą przyszłość pragnie odnaleźć własną ścieżkę. I według mnie powinniśmy dążyć do wyznaczenia sobie celów, wystawiać cele na przyszłość. Na przykład dla mnie najbliższym celem będzie zdanie matury i zdanie prawa jazdy. I posiadają prawdziwie harcerską postawę. Dlatego powinniśmy zawsze się kierować prawem harcerskim i przyrzeczeniem harcerskim, które wyznacza y, nasze cele. dziesięć kilometrów, jeszcze dziesięć nam zostało.
Więcej niż dziesięć mi się wydaje.
No, więcej niż dziesięć. I jest strasznie ciepło, gorąco wręcz. Jest dwunasta w południe.
Jesteśmy spocone, muchy nas denerwują.
<laughs> I może się trochę opalimy. Korzyść.
Trochę.
Mucha i zapraszam.
Drugi punkt kodeksu wędrowniczego. Wędrowanie to znacznie więcej niż przemierzanie kilometrów czy wytrwałość fizyczna. To sztuka wchłaniania życia, które nas otacza, to oczy i uszy otwarte, to tajemnica współodczuwania przyrody i człowieka. Wędrówką nie będzie przyś- nie będzie przyspieszony tupot nóg, nadmiar krzykliwego humoru, lecz właśnie cisza wśród ciszy lasu, skupienie wobec wschodów czy zachodów słońca, to wyczucie wędrownik łatwo odszuka w sobie. W wędrowaniu nie liczy się tylko przemierzanie kilometrów czy zdobycie jakiegoś celu, odszukanie y, czegoś, czym będziemy się dobrze realizować i w czym będziemy, z czego będziemy usatysfakcjonowani, co będzie nam dawało radość. Y, jak na przykład spędzanie czasu z innymi, czy y, robienie zbiórek ze swoimi harcerzami i odczuwanie w sumie własnego sensu.
A.
Wędrówka jest dobrym, y, dobrą rzeczą, żeby coś przemyśleć, jakieś trudne decyzje, które nas czekają.
Amen. Amen. Jesteśmy świętni. trzynaście kilometrów za nami. W końcu. To już siedemnasty kilometr. Umieram. Nie, no dobra, tak szczerze to po prostu obtarły mnie buty i bolą mnie nogi, tak?
Nie no, buty nas obtarły, bolą nas nogi, ale wędrownik wędruje w każdych warunkach.
To jest spoko. Po prostu.
Uwaga, samochód, nawet ciepło jest.
Po prostu. Ej, pokaż moje stopy. Ej, nawet nie jest źle. Myślałam, że będzie gorzej. To myślałam, że będzie gorzej.
Moje są gorsze. Trzeci punkt kodeksu wędrowniczego. Wędrownik niesie pomoc innym. Tak jak, jak, jak każdy inny harcerz, wędrownik niesie pomoc. To jest tak jakby zapisane w genach każdego harcerza, prawda, Paulina?
Prawda.
No.
Natalia pomaga mi, dlatego że obtarły mnie buty.
Tak, i <laughs> przyniosę jej plaster.
I zaraz przyniesie mi plaster.
I ze swojego punktu widzenia, jakbym widziała kogoś, no, komu trzeba pomoc, kto potrzebuje pomocy, no, bez wahania bym mu pomogła, bo to jest tak jakby, no nie wiem, nie wyobrażam sobie, że ktoś może nie pomóc osobie, która potrzebuje, widzi, że potrzebuje pomocy i może tej pomocy udzielić.
Już?
Tak.
Wędrownik jest przyjacielem całego świata. Wędrownika ciągnie siła nieprzeparta w dal na coraz to nowe, nieznane szlaki. Nie pozwala zastygnąć mu w wygodnym, osiadłym życiu toczącym się zbyt wolno. I według mnie powinniśmy odkrywać nowe miejsca, szlaki, podróżować, wędrować, tak jak my to teraz ro- zrobimy z Pauliną. Odkrywamy nowe szlaki, zdobywamy nowe doświadczenia i to pomaga kreować naszą osobowość, którą będziemy mieć w przyszłości. Co?
Natalia, boisz się?
Tak.
No nie bój się.
Ja nie będę tam.
No nie bój się, taki piękny.